Dzień doberek, dzień doberek, witam bardzo gorąco i serdecznie. Mamy godzinę 9, zaraz pewnie będzie dzwonił mi budzik, dosłownie za minutę chyba. Miałam ustawiony na 8, chyba 30, już sama nie wiem. Chyba tak, na 8:30 i na 9. No, także ja już wstałam, ogarniam się, co się okazało. Wczoraj poszłam spać z makijażem na oczach. Tak, wiem, o, dzwoni budzik właśnie. Odrzucamy budzik. No, z makijażem na oczach, ale wiedziałam, że od rana będę nagrywać, więc siłą rzeczy nie przeszkadza mi to, że ten makijaż na tym oku jeszcze gdzieś tam został. Zmyjemy go sobie, jak wrócę do domku, bo wiedziałam, że będę nagrywać, a wiedziałam, że rano nie będę miała tyle czasu. Jedziemy do Edynburga. Ja jadę dzisiaj na top-upa, biorę młodzież ze sobą. Czekajcie. Odrobina Bepantenu na usta dla nawilżenia. Szkoda, że nie ma w malutkich opakowaniach, bo z chęcią nosiłabym go ze sobą w torebce. No ale takie opakowanie to tak nie bardzo. Dobra. Przetrzyjmy sobie twarz. Myłam buzię. Przetrzyjmy sobie tylko trochę tonikiem. Jak mówię, jadę dzisiaj na top-up brwi. Mam nadzieję, że będę usatysfakcjonowana, zadowolona i w ogóle. No dobra, zmyjmy sobie może tak w ogóle ten cień z oczu. Okej. O. No także nie musi być aż taki makijaż. Chodziło mi, żeby tylko to oko jako tako wyglądało. Widzicie, mam tylko ten właśnie cień taki rozświetlający na buzi. Na sobie mam dzisiaj ten dresik z Shein. Bardzo mi się spodobał i jest raczej wygodny, więc postanowiłam go założyć. Czekam też nie na kuriera, tylko na listonosza, który mam nadzieję, że zaraz niedługo będzie. Zaaplikujmy sobie kropelki. Kropelki damy sobie Snake Serum Drops z Rodiala. I co? No i tak jak mówię, jadę dzisiaj na top-up, a jak mi się uda właśnie, to chcę Wam coś tam nagrać ze sklepów. Może wejdę do H&M-u, może do Primarka i Wam coś tam pokażę, co w sklepach piszczy. Sama nie wiem, co już tam się dzieje, bo dawno nie byłam, jeżeli chodzi o sklepy. Byłam w Edynburgu chyba z 2 razy, ale właśnie nie po sklepach. Także jak mi się uda, to coś tam Wam nagram. Chciałam Was zabrać w jedno miejsce. Też nie wiem, czy mi się to uda, bo nie wiem, czy się powyrabiam w czasie. Dlatego, że nie mam zbyt dużo czasu tak naprawdę, bo o 10:30 jedziemy.
Wizytę mam 14:30, to prawda, więc to wcale nie jest tak późno po tym, jak tam zajedziemy. Więc tego czasu niewiele zostaje, a to miejsce, gdzie chciałam Was zabrać, to wydaje mi się, że lepiej jakbym wizytę miała na przykład na rano i wyrobiła się szybciej, niż tak właśnie gonić, kurczę, bo po południu z kolei nie wiem, czy... No nie wiem, o której wyjdę też, nie wiem, ile ten top-up będzie trwał, czy z godzinkę. No wydaje mi się, że powinien przynajmniej z godzinkę, tak myślę. Tym bardziej, że poprosiłam o nieco mocniejszy efekt, bo no taki efekt za 200 to trochę słabo, prawda? Bo to jest taki efekt, który ja muszę poprawiać, słuchajcie, w domu pomadą, a nie po to człowiek robi sobie microblading, żeby w domu malować brwi. No więc zobaczymy, jak to wszystko wypali. Zamówiłam tym razem dwie koszulki i spodnie. Może jakby były fajne, to może bym się przebrała, tego nie wiem. Może ta koszulka i te spodnie byłyby fajne. Zamówiłam spodnie, podróbkę Versace dresowe, koszulkę Versace czarną i z nadrukiem i koszulkę Calvin Klein czarną, też z takim tam świecącym nadrukiem. Dobra, teraz zaaplikowałam sobie SPF Moisturizer z no, jadu węża. Dobra, fajny jest ten krem, bo on jest taki treściwy, on jest taki tłustawy, bym wam nawet powiedziała. Zostawia taką fajną warstwę na skórze. Tak, teraz użyjemy sobie tylko primer z No. 7 na dolne rzęsy. Ile mi się uda, to Wam dzisiaj pokażę. Nie planuję jakichś zakupów, także nie, nigdzie się aż tak nie wybieram. Dobra, chciałam cień. Jaśniutki cień chciałam, to użyjmy ten z tej paletki. Chciałam jaśniutki cień i jakiś duży pędzelek. O, może być taki puchacz. Biorę z paletki Charlotte, ten jasny beżowy. I po całej powiece chcę na całą powiekę mieć jasny beżowy cień. Tylko żeby mi się nie oddzielało to, co mam pomalowane z wczoraj, z tym, co jest dzisiaj. Tak myślę, czy coś użyć na usta dzisiaj w kolorze. No nie wiem, tutaj co to było? Już nie pamiętam, czy to było jakieś różowe bardzo. O, jak się dziecko posypało w łazience. Jednak daje jakiś kolor. A to jest, nie chciałam koloru. Eveline Oh My Kiss Lipstick. W jakimś kolorze. Coś tu miał jakiś kolor? 04. Taki produkt. Ładny, taki naturalny. Boże, wszędzie włosy, wiecie co? Wszędzie włosy. Jeżeli chodzi o zapach, zapach na dziś wybrałam J'adore. O. I jeden mam w dezodorancie.
W dezodorancie, a drugi mam w takiej perfumerce. Pamiętam, jak to kupowałam, kurczę, tak się cieszyłam, że to kupiłam. To są w takich buteleczkach. Tutaj mi zostało tyle, tu się je doładowuję i jeszcze gdzieś tam powinnam mieć chyba w zapasie jedną butelkę, to planuję wziąć ją na święta, bo bardzo fajnie się to bierze do torebki i taki jeden zapach mi w zupełności wystarczy. Dobra, czy na usta coś jeszcze daję? Nie, ale może dam jeszcze pod oczy troszeczkę więcej tego produktu. To jest Rodial SPF 15 Snake Moisturizer. No i myślę, że zdążę jednak chyba w domku. Chyba zdążę w domu zrobić sobie kawę po prostu i wypić. Nie będę musiała nigdzie kupować, brać w łapę. Kawę, rzecz jasna. Pokażę Wam szybciutko tylko moją stylówkę. Stylówka jest z wczoraj. O, z przesyłki z Shein, którą zobaczycie niebawem. To jest bluza. Niestety brzuszek mi trochę wystaje, bo ja nie lubię z wysokim stanem spodni. I do tego są takie spodnie. To jest taki zestawik. Dresik bardzo delikatny, bardzo taki, no, nie gruby, taki raczej cienki, ale bardzo ładnie wygląda. Więc bierę. Jestem już wygodnie ubrana. O, może tu się Wam jakoś zaprezentuję, a najlepiej może w odbiciu lustrzanym. O, będzie widać, że to jest dres. Wiecie, o co chodzi. No bo nigdzie nie widać, że to jest dres. O, także brzuszek też mi wystaje z racji tego, że dni kobiece mi się zbliżają. Strasznie światło jest do bani, ale to dlatego, że jest tutaj ciemno. Jeszcze za oknem też jest ciemno. O, teraz Wam włączę światło. No, także co? Ja już praktycznie jestem ogarnięta, jeszcze tylko doładuję sobie te kable, wezmę może powerbanka, właśnie sprawdzę, czy jest naładowany i lecimy robić kawę. Mówić. No bo muzyka. Dobra, teraz mogę przez sekundeczkę się tylko odezwać, bo nas zaraz wypipka. Zeszliśmy do, jak się to nazywa? Chopsticks Noodle Bar. Ja wzięłam sobie malutką porcję. Dzieciaczki wzięły sobie średnie porcje. Powiem Wam, że taka średnia to wydaje się duża. Oli, nie wiem, co wzięłaś? Który ty wzięłaś? Barbecue. Barbecue wzięłaś? A, czyli dwa. Ja wzięłam tylko sweet and sour, a synek wziął katsu curry i sweet and sour. Nie wziąłeś barbecue? Wow. No, także jak jesteście w trakcie posiłku, to życzę Wam smacznego. To mi się podobają te kolory. Fajne są zestawienie kolorów. Albo te zielone.
Coś dla tej, coś dla Pauli. <laughs> Nie? Ona lubi te crop topy. Chyba nie bardzo coś jest, nie? A gdzie jest ta taka biżuteria cała, co tu była? Widzisz, co modne? Fajny ten zielony kolor, kurde. Czym go więcej widzę, tym bardziej mi się podoba.